Witam serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj, kochani, przygotujemy przepyszne ciasto pomarańczowe, które przekroimy i posmarujemy bardzo łatwym do zrobienia, a przepysznym kremem z pomarańczy. Ciasto cudownie pachnie, jest mięciutkie i smakuje znakomicie. Zapraszam na filmik. Do miski wlewamy trzy jajka. Wsypujemy sto pięćdziesiąt gram cukru i mieszamy mikserem lub trzepaczką. Miksujemy przez kilka minut. Masa powinna powiększyć kilka razy swoją objętość. Do puszystej masy dodajemy startą skórkę z jednej pomarańczy. Wlewamy sto mililitrów soku wyciśniętego z pomarańczy i mieszamy. Następnie wlewamy osiemdziesiąt mililitrów oleju. Teraz wsypujemy połowę mąki, czyli sto gram mąki przesianej. Mieszamy powoli, a potem szybko. Następnie wsypujemy resztę przesianej mąki. Przesiewamy także proszek do pieczenia. Dwie łyżeczki proszku do pieczenia. I dalej mieszamy. Najpierw powolutku, a później szybko. Przygotowujemy tortownicę o średnicy dwadzieścia cztery centymetry. Wykładamy ją papierem do pieczenia i wlewamy nasze ciasto. Wcześniej nagrzewamy piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni i pieczemy ciasto przez około czterdzieści minut. Upieczone i ostudzone ciasto wyciągamy z tortownicy. Ciasto przekrawamy na dwa krążki. Tak wygląda nasze ciasto. Pachnie pięknie. Jest mięciutkie. Teraz będziemy przygotowywać krem z pomarańczy. Wyciskamy sok z pomarańczy. Do garnuszka wsypujemy cukier, dwie łyżki cukru i dwie łyżki mąki i mieszamy. Następnie wlewamy sok z pomarańczy. Mieszamy dokładnie.
Na małym gazie gotujemy krem przez dwie minuty od momentu, kiedy zacznie wrzeć. Cały czas mieszamy. Tak wygląda krem gotowy. Ciepły krem od razu wylewamy na ciasto. Krem rozprowadzamy równo po całym cieście. Nakładamy drugi krążek ciasta, lekko przyciskamy. Nasze ciasto możemy udekorować cukrem pudrem. Ja moje ciasto udekorowałam plasterkami pomarańczy. Tak wygląda moja dekoracja. Ciasto pachnie wspaniale. Teraz przekroimy je i zobaczymy, jak wygląda w środku. Pachnie znakomicie. Ciasto jest mięciutkie, nie kruszy się. Widać cienką warstwę kremu. Ciasto jest znakomite. Bardzo Wam polecam ten prosty przepis. Dekoracja jest także bardzo efektowna, a prosta do zrobienia. Jest to najlepsze ciasto pomarańczowe, jakie kiedykolwiek jadłam. A ten kremik, mm, pycha! Jeżeli spodobał się Wam ten filmik, zachęcam do subskrybowania mojego kanału i do pozostawiania lajków i komentarzy. Zapraszam na następne przepisy. Alla prossima! Ciao, ciao!